Witam w kolejnym filmie. Zapraszam na kolejną zimową przygodę, ale zanim złapię oddech i opowiem Wam trochę więcej na temat tego, jaki mam dzisiaj plan, to zobaczcie coś, co udowadnia tezę, że w, w terenie najlepsze schronienie to to, które już istnieje. E, warunki są, powiedziałbym, takie dla koneserów. Osłona od wiatru jest dosyć krytyczna w tym momencie. I tutaj natura samą taką osłonę od wiatru stworzyła. Ta zaspa, nawiany śnieg na jakieś dwa metry wysokości. To też jest dobra okazja, żeby e, powiedzieć, że pojawiły się nowe terminy kursów przetrwania. E, nowe terminy Beskidzkiego Kursu Przetrwania. Znajdziecie już je na stronie internetowej, także e, jeśli macie ochotę spędzić ze mną taki weekend w terenie i trochę pouczyć się o przetrwaniu, to zapraszam. No a teraz czas zorganizować sobie jakieś schronienie tutaj. Wróciłem w Beskid Żywiecki, w miejsce, które możecie kojarzyć z poprzedniego filmu. Wiedziałem, że będzie dużo śniegu, a dzisiaj w planie mam takie klasyczne zimowe ćwiczenie survivalowe, czyli budowę schronienia w śniegu. Będę chciał tutaj wydrążyć jamę śnieżną. Zanim przystąpię do tego zadania, chcę tylko podkreślić, że to może być ekstremalnie niebezpieczne.
Szczególnie w górach typu alpejskiego, przy dużym zagrożeniu lawinowym. Jeśli będziecie chcieli takie zabawy uskuteczniać, takie ćwiczenia sobie przeprowadzić, to zawsze upewnijcie się, że te warunki, w których będziecie działać, są bezpieczne. Najpierw wydrążę korytarz w głąb tej zaspy, a potem będę chciał się wkopać w bok, żeby przygotować sobie taką ławę do spania. Przed drążeniem piłą nacinam warstwy śniegu. To zwiększa szansę na to, że mi się ten sufit tutaj nie zawali w trakcie drążenia. Po prostu rozcinam te warstwy. Nacinam też wzdłuż i to ułatwia wyciąganie całych takich bloków śniegu. No, wiatr przegania te chmury co chwilę i momentami widoczność spada do kilku metrów, a momentami jest tak. Takie miłe przerywniki w pracy.
Chwila przerwy. W zasadzie już wydrążyłem tą zasadniczą część jamy śnieżnej. Także mam tutaj długi korytarz, miejsce do siedzenia i teraz z tej strony wydrążę jeszcze taką ławeczkę do spania. Nie wiem, czy to słyszycie, jaka tu jest akustyka. Tak jak, tak jakby to było jakieś wytłumione studio nagrań. No, efektywność schronień ze śniegu jest bardzo, bardzo duża. Najlepszym izolatorem jest powietrze, a w śniegu jest bardzo dużo tego powietrza. Do tej pory, do tego etapu wydrążenie tego, co mam zrobione, zajęło niewiele ponad godzinę. No i w tej formie to już jak najbardziej spełnia funkcję schronienia. Trzeba byłoby jeszcze troszkę zmniejszyć drzwi, bo to schronienie nie zatrzyma naszego ciepła, jeśli będzie tak duży otwór. No a przy okazji tej przerwy chciałbym się z Wami podzielić jeszcze jedną wiadomością. Chciałem Wam przedstawić nowego partnera kanału. Nowym partnerem kanału została polska firma Mactronic, producent latarek. Ja z lamp rowerowych firmy Mactronic korzystam już od lat w trakcie moich przygód rowerowych. Teraz będę też korzystał z latarek taktycznych, czy z latarek E D C. I dzisiaj zabrałem właśnie ze sobą taką bardzo niewielką, lekką latarkę model Tundra. No i najważniejsze zalety to jest właśnie ta lekkość. Latarka bez baterii waży zaledwie trzydzieści gramów, także jest to świetna opcja na takie światło awaryjne. Do tego posiada trzy diody, białą, czerwoną, zieloną. Używając czerwonego światła nie tracimy naszego przyzwyczajenia do widzenia w ciemności, więc jak jakiś czas wędrujemy na przykład przy świetle księżyca, czy siedzimy w obozie bez światła, to żeby nie tracić tej zdolności widzenia w ciemności, właśnie używamy światła czerwonego. Także ta latarka model Tundra, myślę, że świetne rozwiązanie właśnie jako taka latarka na co dzień, czy latarka w jakimś zestawie przetrwania, bo jest bardzo lekka, może być, być tam na, na stałe przenoszona. No i na jakieś ultralekkie wypady, kiedy bardzo nam zależy na wadze ekwipunku, tej latarki praktycznie nie czuć, nie czuć na głowie. dwieście piętnaście lumenów. Latarka posiada oczywiście blokadę zabezpieczającą przed przypadkowym włączeniem światła. W najbliższym czasie będę Wam prezentował różne latarki firmy Mactronic, które możecie wykorzystywać w terenie. No i z okazji tego, że firma Mactronic została partnerem mojego kanału, mam dla Was kod rabatowy na cały asortyment tego producenta. Także kod rabatowy z linkiem do strony znajdziecie w opisie do tego filmu.
i możecie na każdą dowolną latarkę ten kod wykorzystać. No, większość pracy za mną. Czas na pierwsze przymiarki. A, tak to wygląda na ten moment. Brakuje mi tu jakiś jeszcze czterdziestu, może pięćdziesięciu centymetrów. Ale robi się tutaj całkiem przytulnie. Niecałe dwie godziny na ten moment pracy. Oczywiście posiadając dobre narzędzia. Nie mam takiej specjalnej piły do śniegu, bo oczywiście takie są. Jak ktoś się specjalizuje w wyprawach w takich warunkach, to jak najbardziej to jest sensowne narzędzie. Natomiast ta piła do drewna tutaj sprawuje się bardzo dobrze. A też przez to, że mam model z długim brzeszczotem, to mogę go tak delikatnie wyginać i wycinać ten śnieg po łuku.
Pamiętajcie, żeby zawsze buty otrzepać, jak się kładziecie do łóżka. O, tak. Tak, ze wszystkich schronień w śniegu, jakie kiedykolwiek budowałem, to na pewno jest najobszerniejsze, najwygodniejsze. Mogę tu swobodnie leżeć, usiąść wygodnie. Mam przestrzeń roboczą, żeby wyjąć kuchenkę, zapalić świeczkę. Jest tu jeszcze kilka takich niedoróbek, ale to wszystko jest po prostu pracochłonne. Na zewnątrz zamieć śnieżna, a tutaj cisza i spokój. Na pewno fajne w tych schronieniach ze śniegu jest to, że one są takie jasne. Niewielkie źródło światła, jedna latarka czy świeczka wystarczy, żeby tutaj się zrobiło tak po prostu przyjemniej. Bardzo istotna sprawa to jest zrobienie otworu wentylacyjnego. Także ja tutaj kijkiem przebiłem się przez sufit. Im mniejsza jama, im bardziej szczelna, tym większa potrzeba tego otworu wentylacyjnego. Budując jamę na zboczu, dobrze to zrobić w ten sposób, żeby otwór był nieco poniżej poziomu jamy. To znaczy chodzi o to, żeby to zimne powietrze z tej jamy uciekało. Ja tutaj buduję na płaskim, więc zrobiłem po prostu te, te ławy, te podniesienia, więc w efekcie zimne powietrze powinno uciekać tutaj w dół, a tutaj powinno być nieco cieplej. No drzwi wypadałoby jeszcze zamknąć. Możliwe, że ja tak zrobię, jeśli jeszcze znajdę siły, że po prostu zmniejszę ten otwór tak, żeby, żeby mniej powietrza tutaj zawiewało, bo w tej chwili przy tak dużych, przy tak duż, dużych drzwiach czuję, czuję powiewy tego powietrza, więc może nie być tego największego plusu jamy śnieżnej, czyli tej zdecydowanie wyższej temperatury, bo w dobrze skonstruowanej jamie, nawet jeśli na zewnątrz będzie minus dwadzieścia, minus trzydzieści, możemy mieć temperaturę w okolicach zera stopni. Także to naprawdę może być różnica między życiem i śmiercią. Kolejny temat to wszystkie te takie nierówności. No jama powinna być wygładzona, ten sufit powinien być możliwie gładki. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że jak tu się podniesie temperatura i to się zacznie troszkę topić, to z każdego takiego nierównego miejsca będzie kapać woda. Więc jeśli ten sufit będzie ładnie zaoblony, to ta woda powinna w teorii sobie fajnie po ściankach spływać. No to wprowadziłem pewne usprawnienia. Poprawiłem nieco drzwi, dołożyłem taką ściankę, wbiłem kijki trekkingowe w śnieg. No i na tym ułożyłem kilka bloków tego śniegu, który wybierałem. Trochę to uszczelniłem i nie wpada mi już takie, nie wpadają mi już takie podmuchy powietrza, jak wpadały. Natomiast nadal te drzwi są trochę duże. To muszę przyznać, że mogły, mogły być troszkę mniejsze, byłoby wtedy cieplej. Sufit w sypialni troszeczkę wygładziłem. Może nie jest to najlepsza robota na świecie, ale troszeczkę tą sypialnię poprawiłem. Sufit w salonie olałem. Kiedy indziej go poprawię, może przy następnym remoncie. Świeczuszka w salonie się świeci. Ciepła herbata paruje. Także zaraz jakaś obiad, kolacja. No i zmierzymy temperaturę. Zobaczymy, co się tutaj uda osiągnąć. Trzeba pokroić wodę przed gotowaniem. Jak jest po pokrojona, to szybciej się gotuje.
No, zgodnie z przewidywaniami temperatura w środku oscyluje wokół zera. Na zewnątrz cały czas trwa zamieć. Musiałem przed chwilą już e, odśnieżać trochę wejście, bo troszkę je zaczęło zasypywać. Nie pozostało nic innego, jak przygotować sobie sprzęt do noclegu i wygodnie się ułożyć. Aha, jedna informacja dla patronów, szczególnie dla tych, którzy rzadko zaglądają na Facebooka. Wybieramy właśnie termin spotkania marcowego, jest ankieta. Także jeśli jeszcze nie oddaliście głosu na termin, który by Wam pasował na, na nasze spotkanie, to proszę zagłosujcie w ankiecie. Jedna świeczka całkiem dobrze oświetla to schronienie. Na zewnątrz jest sześć stopni poniżej zera. I tutaj oczywiście nie uwzględniam prędkości wiatru. W miejscu wystawionym na wiatr ta temperatura odczuwalna jest dużo, dużo niższa. Tutaj mam zero, więc to jest ta różnica, jaką daje to schronienie. No dobrze, sytuacja jest taka, że jest dwudziesta druga, dwudziesta druga dwadzieścia dwa i zamiast sobie smacznie spać, musiałem wprowadzić poprawki. Jak się czegoś nie zrobi dobrze od początku, to potem jest taki skutek właśnie tego. Otwór wentylacyjny jest zasypany. A przez to, że ten sufit zrobiłem tak dosyć niechlujnie, to zaczął się obniżać i ta jama mi się zaczęła kurczyć. No więc miałem do wyboru albo opuścić jamę i rozpocząć marsz, albo wyjąć wszystko.
i poprawić ten sufit. No teraz jest zdecydowanie wyżej, praktycznie mogę tutaj stanąć, brakuje parę centymetrów, żebym mógł się w pełni wyprostować. Ale zrobiłem taki ładny łuk na suficie, no i to już powinno sprawić, że ta konstrukcja nie będzie osiadać, taką mam nadzieję. Ale z pewnością to nie jest takie schronienie w stu procentach bezstresowe, które wykonacie, wejdziecie i zaśniecie. Jednak trochę takich obaw jest, czy to, czy to się nam nie zawali na głowę. Ja bardzo często w moich filmach mówię, że robię coś, żeby was zachęcić do takich przygód, ale to jest jeden z niewielu przypadków, kiedy powiem, że takie przygody sobie zostawcie dopiero na czas, kiedy zdobędziecie już konkretne doświadczenie. A na zewnątrz cały czas przybywa śniegu. No, robi się trochę bardziej survivalowo niż bym chciał. Okej. Okay. A no to dzień dobry. Dalsza część nocy już minęła bez niespodzianek. Udało się urwać kilka porządnych godzin snu. Zobaczcie, ile, ile z sufitu wytopiła jedna świeczka. Oj, na dworze bez zmian.
Zobaczcie, jak wygląda wejście do jamy. A przed snem je odkopywałem. Także tu jest nawiane no, dobre trzydzieści czterdzieści centymetrów śniegu. Śniadanie zjem w śpiworze. Mam gorącą herbatę z termosu i suchy prowiant. Nie ma potrzeby, żeby gotować. A po śniadaniu pakowanie i będzie się trzeba odkopać. Żegnam się z moim schronieniem. Jamę niestety muszę zawalić. Chcę ją zawalić dlatego, że wykopałem ją dosyć blisko szlaku turystycznego i może się trafić jakiś narciarz, nie daj Boże jakieś dziecko, które będzie chciało się przespacerować w zaspach poza szlakiem. No i nie chciałbym, żeby w takiej sytuacji ta jama się zawaliła i żeby kogoś tutaj przysypało, chociaż trochę. No i to też może być pułapka dla zwierząt. Więc niestety trzeba ją zasypać, zawalić dach.
To jest wysokość dachu, jaki był nade mną. Do pasa. Dobra, czas się ewakuować. Zobaczcie, jak wygląda szlak. Żadnych śladów. Wszystko zawiane na otwartym terenie, nawet mimo rakiet. Czasami można się zapaść po kolana. Tam ledwo, ledwo wystaje słupek graniczny. Ale myślę, że jak zejdę trochę niżej, to warunki się poprawią. No to kolejna zimowa przygoda za mną. A wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem.